Dzień dobry Państwu, z tej strony Łukasz Kaźmierczak, firma Audio Plus i pozdrawiam serdecznie z Zakopanego, z dwudziestej trzeciej konferencji SPIN, na której prezentujemy nowości głośnikowe od Electro Voice'a i elektroniczne od Dynacorda, których jest mnóstwo. Głośniki i wzmacniacze to nie smartfony, nie co roku są nowe modele, więc jesteśmy w dużych emocjach, że możemy to pokazać, nową ofertę tych dwóch producentów, ale też bardzo miło mi przedstawić nowego pracownika Audio Plus, który będzie osobą dedykowaną do obsługi tego rynku, pana Kajetana Choptiany, który dołączył do naszego zespołu i będzie opiekował się rynkiem Commercial Audio, a teraz wprowadzi Państwa w świat nowych produktów Electro Voice i Dynacord.
Dzień dobry Państwu, Kajetan Choptiany. Bardzo cieszę się, że dołączyłem do zespołu Audio Plus. Tak jak Łukasz powiedział, e, jestem odpowiedzialny za sektor Commercial Audio. Będę współpracował z partnerami handlowymi przy ich projektach. Będziemy razem wdrażać nowe rozwiązania, projektować instalacje, będziemy je dostarczać, pomagać przy ich uruchamianiu i późniejszym serwisie oraz szkoleniu. Na tegorocznym Spinie przedstawiamy szeroką gamę produktów marek Electro Voice oraz Dynacord, bardzo dobrze rozpoznawanych na rynku, często kojarzonych z marką premium, natomiast poprzez wdrożenie nowych technologii te produkty stają się coraz bardziej przystępne dla klienta końcowego, dla instalatorów. Są one w coraz fajniejszych cenach. Każde z urządzeń daje nam coraz więcej możliwości, czy to zarządzania przez siecią wzmacniaczami Dynacorda, czy również procesorami Dynacorda, a głośniki swoją szeroką gamą możemy dopasować do różnych powierzchni, czy to sufitów podwieszanych, sufitów kasetonowych, możemy montować je na ścianach, pokrywając pełne powierzchnie pomieszczeń, w których są one instalowane. Jak wiecie, rynek bardzo się rozwija, natomiast nowa oferta Electro Voice'a i Dynacorda będzie na pewno dostępna przez wiele kolejnych lat, bo ten rynek nie jest mocno rynkiem rotującym. Chcemy być dla Was partnerem wspierającym, więc zapraszamy wszystkich serdecznie do kontaktu i współpracy. Pomożemy Wam na każdym etapie projektu i realizacji. Jesteśmy do Waszej dyspozycji, więc zapraszam i do usłyszenia.